Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tym razem jestem na osiedlu Zabełcze, Szkoła Podstawowa nr 6, wlot do Nowego Sącza. Bardzo się cieszę również, że tutaj postępują inwestycje. Odbieramy właśnie z dyrekcją Szkoły Podstawowej nr 6 wiatę, która będzie służyła młodzieży, dzieciom z tej szkoły i z całego osiedla. I przede wszystkim bardzo się cieszę, pani dyrektor, że również w toku jest przetarg na pełną modernizację, termomodernizację naszej szkoły. To bardzo ważne, bo wlot do Nowego Sącza, myślę, że będzie szkoła ładnie wyglądała, no i przede wszystkim będzie też ciepło wewnątrz, będzie to oszczędność energii.
Tak, ja również, dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję Panu Prezydentowi za te wszystkie rzeczy, które się tutaj dzieją na naszym osiedlu. Oczywiście przede wszystkim za altankę, bo będzie nam służyła nie tylko do celów dydaktycznych, ale także i do rekreacyjnych, ale też otoczenie, jak widać, szkoły się zmieniło, bo i nowe ogrodzenie, plac zabaw i boisko, ale najbardziej, panie prezydencie, cieszę się z tego, że będzie wykonana termomodernizacja szkoły podstawowej nr 6, o którą walczyliśmy prawie od 20 lat. Także bardzo jestem wdzięczna i bardzo się cieszę.
Dziękuję za aktywność. Inwestujemy w infrastrukturę nowosądeckiej oświaty, a myślę, że przy okazji pozdrawiamy również przewodniczącą zarządu osiedla Zabełcze, panią Bogumiłę Kałużną, i życzymy zdrowia.
Tak, ja myślę, że bez niej to tutaj tych projektów by nie było. To dzięki właśnie pani Bogusi Kałużnej te wszystkie projekty, które z budżetu obywatelskiego wywalczyliśmy, to jest z jej autorstwa. Także bardzo jej dziękujemy.
I pozdrawiamy.
I pozdrawiamy. Tak.